Cześć, witajcie, z tej strony Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z blockstarplanet. I dzisiaj odcinek nie miał być w ogóle na kanale z B S P, ale zauważyłem naprawdę mega dziwną postać w Nexusie, która jest na samym środku Nexusa. Jest to taki, taka bardzo mała postać, która jest naprawdę mega, mega dziwna. Nie wiadomo, o co z tym chodzi. E, nie wiem, czy ona pro-, została prowadzona wczoraj, ale chyba, chyba dzisiaj dopiero, czyli w piątek. No bo teraz dużo osób naprawdę o tym, o tym właśnie tutaj podchodzi i patrzy właśnie na, na tą tajemniczą postać. Jest ona naprawdę bardzo, ale to bardzo malutka. Ym, nie wiem do końca, co ona może robić. E, zmniejszymy się, żeby, żeby zobaczyć ją tak dokładnie, z bliska, no i żeby było po prostu lepiej. Myślę, że dużo osób teraz będzie na Nexusie i patrzy na tą postać, więc mogą być malusie lagi i w sumie są. E, no i dobra, zmniejszymy się i zobaczymy, jak ta postać wygląda. Jest naprawdę bardzo malutka. E, ma takie... Ma takie uszko, jakby był to kotek. E, niestety nazwy nie wiadomo, jest znak zapytania. E, znak, znaki zapytania są na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem liter. Możliwe, że potem będzie wyjawione, jak, jak ta osoba ma na imię, <laughs> znaczy ta, ta postać, bo raczej to nie jest człowiek. E, napiszcie w komentarzach, kto to może być. Mm, szczerze to naprawdę nie mam pojęcia, ale jest jedna ciekawa rzecz, którą możliwe, że ta postać, e, taką teorię, ponieważ ta postać ma, e, pod oczami taką, taką tęczę, tak zrobioną z tortu. A e, na Instagramie m s p kropka j p g pierwszego kwietnia, e, były właśnie już pokazane zapowiedzi, e, no właśnie tego właśnie całego wydarzenia. I tutaj, moi kochani, jak sobie przybliżę wam ekran, mamy blok Cherry Blossom Balance. Jest to taki właśnie kolorowy bloczek. No i tu mamy, jak potrzebujemy jakieś tam rzeczy i tu mamy coś tęczowego, potrzebujemy tego aż dwadzieścia pięć. I możliwe, że właśnie ta mała postać, y, ma coś związane z tą tęczą, bo naprawdę ma coś tęczowego pod oczami, a będzie chyba nowy kryształ tęczowy, więc naprawdę jestem mega ciekawy, robi się mega ciekawie, bo w sumie teraz nie była, nie była jakoś, nie, była nuda po prostu na tym sezonie drugim, a teraz naprawdę zaczyna się coś robić mega podejrzanego, więc swoje teorie napiszcie w komentarzach. Spoglą-, spogląda z boku na bok i ciągle, e, jak idziemy sobie i przychodzimy, to, e, czy jakieś pisze nowe wiadomości, więc warto, żebyśmy sobie to poczytali, więc dobra, idziemy sobie znowu, czy możesz... Drży. Drży. Hmm. <laughs> Naprawdę, to jest troszeczkę przerażające, taka postać tutaj się pojawiła. E, co nam teraz napiszesz? On tak czasami pisze, czasami nie wiem, trzeba się oddalać i po prostu patrzeć, co ta osoba napisze. Stworzenie szybko odwraca od siebie wzrok. Hmm, czyli może ta, te stworzenie się mnie boi. To jest naprawdę ciekawe. Chyba m-, musimy tak troszeczkę dalej się oddalić. Teraz znowu może coś powie, coś nowego. Uwaga. Dyszy i przybliża się do Stelli. Do Stelli. Gdzie jest Stella? Stella jest tutaj. Więc może Stella...
To jest kotek Stelli. Znaczy, no nie wiem, czy to jest kotek, bo w sumie, no w sumie ogonka to mm, ta postać nie posiada, ale przybliża się do Stelli. Stella, czy ty coś masz związanego z tym? No naprawdę ja nie wiem. Jest to naprawdę mega ciekawe. Stworzenie zaskoczone twoją obecnością. Okej, czyli chyba mnie, tak naprawdę chyba e, polubi. No naprawdę jestem ciekawy, jak to będzie. Ten kryształ jest naprawdę mega ciekawy, a ten nowy bloczek jest właśnie na Stelli. Ten nowy blok jest na Stelli. Więc mam nadzieję, że Stella ma coś związane z tym kotem. Czy powiedzmy sobie, że to jest kot, okej? Jakby, ja nie wiem, ale no naprawdę Stella ma ten nowy bloczek. Tutaj właśnie na ubranku. I no i ten kotek chyba lubi właśnie tą Stellę, więc to jest naprawdę mega powiązane. I to nie jest takie, no dziwne, naprawdę. Ale nie wiem, co jest związane z tym, że dwadzieścia pięć aż tych tęczy, więc naprawdę nie wiem, co może być, żeby zdobyć aż tak dużo, aż tak dużo tej tęczy. Mm, moim zdaniem, no to naprawdę będzie mega ciekawie. Więc wy wasze teorie napiszcie w komentarzach, a to tyle z dzisiejszego odcinka. A jeszcze wam powiem coś takiego, że była jeszcze mini aktualizacja do, w profilu w kryształach, bo teraz kryształy są podzielone na, na standardowe kryształy, na kopanie oraz specjalne kryształy. I to jest mega ciekawe, dlaczego to jest podzielone? Bo dlatego, że będą różne kryształy e, tęczowe na przykład. I po prostu będzie tego dużo. I dlatego, żeby to się nie pomieszało, dlatego robią coś takiego, więc to jest mega ciekawe. Więc dziękuję wam za oglądanie, żegnam się z wami, no i cześć!